I lewa, prawa, lewa, prawa. Zwycięzców siatkarskiej Ligi Mistrzów. Przed Państwem Grupa Azoty ZAKSA Kędzierzyn Koźle! Zespół w następującym zestawieniu: z numerem drugim Łukasz Kaczmarek, z numerem czwartym Krzysztof Rejno, z piątką Marcin Janusz, z ósemką Adrian Staszewski, z dziewiątką Bartłomiej Klut, z numerem jedenastym Aleksander Śliwka, z numerem trzynastym Kamil Semeniuk, z numerem piętnastym David Smith, z numerem szesnastym Tomasz Kaletka, z numerem osiemnastym Michał Kozłowski, z numerem dwadzieścia jeden Wojciech Żaliński, z numerem dwadzieścia dwa Erik Szodzi, z numerem siedemdziesiąt jeden Korneliusz Banach, z numerem dziewięćdziesiąt dziewięć Norbert Huber, a trenerem tego zespołu George Kretu. Szybcy, skoczni, niebezpieczni! Ślepsk Malow Suwałki razem z numerem trzecim Mateusz Laskowski jest! Z numerem szóstym Piotr Łukasik jest! Z numerem siódmym Łukasz Rakowski, z numerem ósmym Kevin Klinkenberg, z numerem dziewiątym Jakub Ziobrowski, z dziesiątką Bartłomiej Bołądź, z numerem dwunastym kapitan Łukasz Rudzewicz, z numerem trzynastym Adrian Buchowski, z numerem czternastym Cezary Sapiński, z numerem szesnastym Paweł Filipowicz, z numerem osiemnastym Paweł Halaba, z numerem dwadzieścia dwa Przemysław Smoliński, z numerem dwadzieścia cztery Mateusz Szubkiewicz, z numerem dziewięćdziesiąt jeden Joshua Tuaniga, pierwszym trenerem Dominik Kwapisiewicz.
W tej lidze każdy walczy i nie ma tutaj drużyny, która nie walczy. Wszyscy bardzo dobrze wiemy o tym, jak,
Przepraszam.
jak jest to silna liga i że, że tutaj Na każdy mecz, który przyjeżdżamy, to, to nie ma spacerku. Do każdego meczu trzeba podejść w stu procentach zaangażowanym, żeby to spotkanie wygrać. My tutaj tak praktycznie tym wyjazdem do Suwałk kończyliśmy mały maraton od, od Słowenii po Rosję, Włochy i skończyliśmy właśnie w Suwałkach, także też baliśmy się gdzieś o to, jak będziemy wyglądać przede wszystkim fizycznie, ale wygraliśmy to spotkanie za trzy punkty i bardzo z tego powodu się cieszymy. Skupiamy się na tym, żeby jak jest to możliwe odpocząć i skupić się na kolejnym rywalu, bo już w środę gramy e, ćwierćfinał Pucharu Polski. Czy dobrze się gra? No na pewno jest tutaj bardzo, bardzo miła atmosfera, zawsze tutaj kibice, kibice robią niesamowite show, jest tutaj super otoczka, widać, że kibice, ży-, że miasto żyje tą siatkówką tutaj, także, także zdecydowanie na plus.
W przebiegu spotkania było widać, że, że teoretycznie gdzieś była ta szansa, tylko musieliśmy zagrać na pewno na maksa, tyle ile byliśmy w stanie, a gdzieś zdarzały nam się w każdym z setów malutkie przestoje i to wystarczało, żeby, żeby Zaksa tą przewagę dowoziła i, i, no i tak, tak się skończyło, jak się skończyło. Tak, to jest zespół, widać tu doświadczenie, bo, bo tak naprawdę sztuką jest wygrywać, kiedy nie gra się swojej najlepszej siatkówki. No i to jest też no, nasza, nasza jakby rola, żeby dać, dać maksa w takim spotkaniu i wtedy, tak jak mówisz, wyrwać gdzieś ten punkt. I tego, tego wydaje mi się zabrakło, bo, bo troszeczkę więcej ryzyka na zagrywce i na pewno mogło to się odwrócić wszystko.
No bardzo, bardzo się cieszymy, że ta seria wciąż trwa. E, zdawaliśmy sobie sprawę, że, że drużyna z Suwałk jest, jest bardzo niebezpieczna. E, no nam do, doszły teraz te, te podróże. E, myślę, że wyglądamy, wyglądamy lepiej niż, niż, niż byśmy się spodziewali, e, bo, bo no nie ma co ukrywać, mocno nas to, nas to wymęczyło, a, a perspektywę mamy dalej, dalej dość, e, dość częstego grania, więc no cieszymy się, że, że wygrywamy. Jeśli jest szansa wygrać za, za trzy punkty w trzech setach, to, to tym bardziej nas cieszy, bo tego czasu na regenerację będzie więcej. No i jedziemy dalej. No cieszymy się, że na razie to tak wygląda.
Do Suwałk zawsze przyjeżdża nam się, zawsze jest bardzo miła atmosfera. Kibice stworzyli dzisiaj również wyjątkową, były, były światła, było głośno, naprawdę dobrze gra się w Suwałkach, ludzie są bardzo mili. Mamy też tu swoich znajomych w drużynie, bo mamy Piotrka Łukasika, który między innymi z nami, z nami grał w tamtym roku, też innych, innych znajomych, także bardzo się cieszę, że mogliśmy tu zagrać. Cieszę się, cieszę się również oczywiście z, z trzech punktów, które przywieziemy do Kędzierzyna Koźla.
A jak pan ocenia Ślepska, drużynę Ślepska? Mają szansę chłopaki wyjść?
Troszkę pociągnąć się przed
Widać, że złapali wiatru w żagle. Ostatnie spotkania grają, grają naprawdę dobrze. Nie udało im się wygrać ze Jastrzębskim Węglem i z nami, ale, ale podjęli naprawdę podjęli walkę i postawili nam ciężkie warunki. Także mam nadzieję, że, że w kolejnych meczach będą, będą sprawiać jak najwięcej przyjemności tutejszym kibicom.
I mamy kolejny remis po szesnaście. Razem, razem możemy więcej. Piotr Łukasik na zagrywce. Pomóżmy. A brawa, brawa, nic się nie dzieje. Suwałki. I minimalne prowadzenie gości. No a teraz chce to sprawdzić trener gości. No to raz jeszcze pięknie pomalujemy, próbujemy. Na biało, z wiarą, nadzieją, dobrą myślą. Trafiają goście. Trafia Aleksander Śliwka. Walczą białe miejsce. Wciąż stoi. To jest, szanowni państwo, koniec tego spotkania. Za chwilę poznamy M V P tego meczu.
Dzień dobry, tutaj Miś Uśmiech. Chłopacy nasi walczyli do samego końca, nie poddali się, walczą dalej. Cele są jak najwyżej, aby dojść do playoffów. Dziękuję wszystkim kibicom za tak liczne przybycie. Dziękuję wszystkim. Pozdrawiam Miś Uśmiech. Do zobaczenia na kolejnych meczach już wkrótce. Pozdrawiam Miś Uśmiech. Pa, pa!